Chcą się pozbyć Donalda Tuska z polskiej polityki. I nie, nie mówię tutaj o politykach opozycji, nie mówię tutaj o całej konserwatywnej widowni na polskim YouTubie, bo to, że my nie chcemy Donalda Tuska w polskiej polityce, to jest oczywiste. Jego koalicjanci nie chcą, żeby Tusk dłużej był w polskiej polityce i nie uwierzycie, co robią. Chodzą do mediów i nadają na Donalda Tuska, zdradzają szczegóły jego rządów, mówią o jego największych wadach. Jakich? O tym już za chwilę wam powiem. To są naprawdę szokujące słowa. Ale zadajmy sobie pytanie, dlaczego koalicjanci Donalda Tuska nie chcą, żeby on był w polityce? Pokażę wam w tym materiale sondaż, który mówi wszystko o całej sytuacji w rządzie. Koalicjanci są pożerani przez obecną koalicję obywatelską pod wodzą Donalda Tuska i boją się o swoją przyszłość, więc będzie również sondaż, ale będzie również o tym, że Prawo i Sprawiedliwość potrzebuje dziesięciu posłów. Dziesięciu posłów, żeby zmienić rząd w tej kadencji Sejmu. I uwaga, trwają już rozmowy o tym. Jedziemy z tematami politycznymi w czwartek, ale jeżeli chcesz być pierwszy z najważniejszymi informacjami politycznymi, daj subskrypcję dla tego kanału i kliknij dzwoneczek, żeby dostawiać powiadomienia o naszych filmach. I jedziemy do Donalda Tuska. Uwierzcie mi, nie tylko wy jesteście zmęczeni premierem rządu. Donald Tusk zmęczył nawet koalicjantów. Donald Tusk irytuje koalicjantów, którzy chodzą coraz częściej do mediów i na niego nadają. I uwaga, te media idą w te opowieści, bo chyba też już nie chcą, żeby dłużej Tusk rządził, bo widzą, że koalicja po prostu się chwieje i za chwilę może się rozsypać. I uwaga, w rozmowie z portalem Onet anonimowi politycy lewicy komentują sprawę tych słynnych trzydziestu procent poparcia, czyli że zrealizował trzydzieści procent obietnic, mówią: oj, chyba się troszkę kierownik zapędził. To tak wynika z rozmów od polityków lewicy. Mało tego, na przykład też taki Miłosz Motyka poszedł do Radia Z i zaczął drwić z Donalda Tuska. Miłosz Motyka, no że przecież oni dostali tyle i tyle jako P S L poparcia, więc oni tylko tyle i tyle obietnic rządowych złożyli.
Zrealizowano tyle obietnicy, na ile dano nam mandatu wyborczego.
Będą kpić, będą drwić i będą przeinaczać też słowa Donalda Tuska na własne potrzeby, ale to jest uderzenie w premiera, to jest podgryzanie szefa rządu. I teraz uwaga, anonimowi politycy z lewicy mówią, że Donald Tusk się sypie, rozsypuje się. Nie jest już taki, jak był dwa lata temu. Nie potrafi mówić, nie potrafi organizować pracy. I tutaj wierny cytat, szanowni państwo. Nawet w kampanii dwa lata temu był znacznie lepszy. Teraz brnie w tłumaczenia, które nikogo nie przekonują i sprawia wrażenie obrażonego na elektorat. A to konkludują, kontynuują politycy Koalicji Obywatelskiej. No rzeczywiście nie ma dobrych nastrojów w rządzie i koalicjanci chcą się pozbyć Donalda Tuska. Dlaczego? Dlaczego oni tak bardzo chcą, żeby zmienił się lider?
Ponieważ Koalicja Obywatelska pożera poparcie przystawek. Już mamy do czynienia z wchłonięciem do Koalicji Obywatelskiej, że to będzie jedna partia takich yy, satelitów, księżyców orbitujących wokół Platformy Obywatelskiej, czyli Inicjatywy Polskiej i Nowoczesnej.
To jest początek nowej epoki w Polsce. Tego wszystkiego, za czym tęskniliście, tego, czego wszystkiego pragniecie. To koniec PiSu, świętujemy.
Za chwilę Kongres Zjednoczeniowy, będzie jedna wielka partia, najpewniej o nazwie Koalicja Obywatelska. No ale przecież jeszcze pozostaje Lewica i pozostaje Polskie Stronnictwo Ludowe. Nie mówię już o Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, bo zobaczycie lada moment, ta partia, ten klub się rozsypie. No i mamy najnowszy sondaż, szanowni państwo, Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, która pokazuje, jak bardzo Tusk zjada koalicjantów, a oni chyba nie do końca chcą się dać zjeść. Bo takie połączenie w jedną listę oznacza, że wielu posłów po prostu wypadnie z Sejmu i nie zrobi reelekcji, a oni chcą zrobić reelekcję. I teraz posłuchajcie, jak wygląda najnowsze badanie Ogólnopolskiej Grupy Badawczej. Gdyby wybory odbywały się właśnie teraz, Koalicja Obywatelska może liczyć na trzydzieści osiem przecinek dwanaście procent głosów. Bardzo dużo. Pod czterdziestkę. Ale dlaczego tak dużo? Bo właśnie Tusk zjadł koalicjantów. Stąd ma wzrost o cztery przecinek jeden punktu procentowego. Dalej na drugim miejscu jest Prawo i Sprawiedliwość z wynikiem dwadzieścia dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden procent badanów. Tutaj badanych też wzrost o prawie dwa punkty procentowe. Trzecia jest Konfederacja z wynikiem piętnaście przecinek pięćdziesiąt, wzrost o niecały jeden punkt procentowy. Czwarta Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna, tutaj sześć zero dwa, spadek minimalnie o jeden punkt procentowy. I uwaga! Pod progiem, czyli nie dostają się do Sejmu. Nowa Lewica cztery trzynaście, P S L dwa siedemdziesiąt osiem, Partia Razem dwa, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt jeden. Czyli zobaczcie, Tusk zjada poparcie dla przystawek, stąd jego trzydzieści osiem procent, więc to nie jest żaden wyczyn, to nie jest żadna zasługa, że ten rząd dobrze rządzi. Nie, Tusk osłabia koalicjantów i chce ich wciągnąć na jedną listę. To jest to, co ja wam tutaj mówię na kanale Analiza Polityczna od bardzo dawna. Chce ich wciągnąć na jedną listę, żeby wystartować jednym dużym blokiem. A wiecie dlaczego? Łukasz Pawłowski zaprezentował takie badanie, co by było, gdyby była jedna lista, czyli wszystkie przystawki Donalda Tuska na jednej liście, czyli Koalicja Obywatelska, yy, Nowoczesna, P S L, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Nowa Lewica. Tusk w takim badaniu osiągnąłby czterdzieści sześć przecinek siedemdziesiąt trzy procent poparcia. PiS ma wtedy dwadzieścia osiem przecinek siedemdziesiąt, Konfederacja szesnaście przecinek pięćdziesiąt cztery, Konfederacja Korony Polskiej pięć przecinek osiemdziesiąt cztery, Partia Razem dwa przecinek dziewiętnaście.
O to chodzi Tuskowi. I ja to cały czas mówię, ja to mówię od kilku miesięcy. Tusk właśnie do tego będzie dążył, do wyniku powyżej czterdziestu procent głosów, żeby nie musieć się już liczyć z żadnymi innymi koalicjantami, z żadnymi innymi komitetami. Ale to się może mu nie udać, bo w jego obozie może wystąpić dywersja. Ponieważ taka jedna duża lista oznacza to, co powiedziałem przed chwilą. Wielu posłów po prostu nie dostanie się do Sejmu. Ucieknie, bo nie da się zbudować w ramach jednego dużego komitetu wyborczego takiej listy, żeby wszystkich pomieścić na dobrych miejscach. I nie wszyscy posłowie obecnej koalicji rządzącej chcą właśnie takiego rozwiązania. Z tego to mogą być zadowoleni tylko liderzy. Tam Kosiniak-Kamysz dobre miejsce dostanie.
Jak się poświeci w oczy, to można przeciwnika szybko zdezorientować.
Dobre miejsce dostanie Czarzasty. Tak, liderzy to się obłowią, objedzą i będzie im dobrze. I stąd wielu polityków bardzo łasych jest na pewne przetasowania i na rozmowy, również z prawą stroną. I mówię tutaj o politykach Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, którzy są w najgorszej sytuacji. No i wyobraźcie sobie, już yy, Andrzej Stankiewicz na portalu Onet napisał taki tekst, że Prawo i Sprawiedliwość potrzebuje dziesięciu posłów. PiS, Konfederacja, Konfederacja Korony Polskiej, tak? Dziesięciu posłów, żeby zmienić jeszcze w tej kadencji Sejmu władzę. A to oznaczałoby, że Tusk by odszedł. Cała jego koncepcja, cała jedna wielka lista tej silnej koalicji posypałaby się. Straciliby już teraz władzę, przyszłe wybory inaczej by się odegrały. PiS to widzi i niektórzy posłowie obecnej koalicji rządzącej również to widzą i okazuje się, że PiS może zdobyć taką większość. I właśnie takie rozmowy trwają. Pisze to właśnie Andrzej Stankiewicz, że prowadzone są nieformalne rozmowy, lobbying z posłami obecnej koalicji rządzącej. Czy uda się już teraz odwołać Donalda Tuska? To byłoby dużo lepsze dla prawej strony, dla wszystkich wyborców konserwatywnych, niż czekanie do wyborów parlamentarnych, bo jak widzicie, sondaż, który pokazuje, że jest jeden duży blok wyborczy związany ze stroną lewicowo-liberalną, daje im dalej rządy. Ale rozbicie tych rządów, przecięcie jego teraz oznaczałoby wywrócenie stolika. Sławomir Mentzen tego chciał. Czy to się teraz uda?